Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Dzień dobry, dzień wolny. Słuchajcie, jesteśmy po śniadaniu, po kawce i stwierdziliśmy, że lecimy na szybkie cardio, lecimy na rowery, na te nasze kilometry, spalimy trochę kalorii i zaczniemy normalnie dzień. Moja fryzura to jest, wiecie, spinka do włosów, ale jakby nie ma co się czesać, bo zaraz i tak wiatr wszystko rozwieje. Na twarzy mam tylko pielęgnację, oczywiście.
No ja się czesałem.
Nie no, ale no ty masz ładną fryzurę, no pewnie. No ja mam trochę gorzej. Na twarzy mam tylko pielęgnację. W ogóle się nie przywitałeś, jak już się wbiłeś w kadr.
Dzień dobry.
Na twarzy mam tylko pielęgnację i filtr z Holika Holika. Dzisiaj mamy słoneczny dzień, więc... Boże, nie mogę na te włosy. Więc słuchajcie, przetestuję go konkretnie.
Dzień dobry.
No i widzicie, kto ma parcie na szkło.
Mariusz.
Przetestuję go konkretnie, bo później planujemy cały dzień spacerować, także... Co? No zapraszam na dzień ze mną. I słuchajcie, szybka przebiórka, kiecuczka, brudne konwersy, na które nawet aparat nie ostrzy, ale że ten aparat nie ostrzy, to nic nowego. Do tego jakiś top, katana jeansowa, ta torebka, którą Wam pokazywałam z Guessa, okularki i lecimy, słuchajcie, na spacer jakimiś starymi szlakami. Lecimy na jakiś fajny obiadek. Jeszcze w sumie nie wiemy do końca co. Mamy nadzieję na kawę na mieście, także chcemy spędzić ten dzień dzisiaj tak w sumie już przedurodzinowo, a jeszcze nie wyjazdowo. Także wiem, że miło spędzimy czas. Lecimy. O, może aperol wypijemy, co ty na to? Tak myślałam, że szybciej niż kawa. A dzieci zostają same grzecznie w domu. Ja jeszcze, słuchajcie, a pokażę wam w sumie. Chcesz? Chcesz? No chodź, poproś.
Teraz nie wiem, co budują.
Opowiedz, gdzie idziemy, jaką podjęliśmy decyzję.
Gdzie idziemy? Nasze pierwsze kroki kierujemy do Der Elefant, gdzie nigdy nie byłem. Ty chyba też.
I powiedz, czego będziesz próbować.
Plan jest taki, żeby spróbować ostryg. Pierwszy raz w życiu.
No, bardzo ciekawa, czy ci posmakują.
Jak byłem mały, gluty jadłem.
Ja nie wiem, czy ja nie będę nagrywać swojej pierwszej reakcji. Bo na przykład żałuję bardzo, że swojej nie mam udokumentowanej.
Lepiej nie nagrywać, bo to nie ma co nagrywać i bez reakcji, a ja chcę spokojnie zjeść. Więc zobaczymy.
Czy nie będzie dobre.
No a najwyżej się skończy na burgerze.
No ale dobra, najpierw idziemy do Der Elefanta. Później plan jest taki, żeby oczywiście gdzie pójść? Przejść Parkiem Saskim, zobaczyć moją ulubioną fontannę, czy ona jeszcze sika.
Na razie to z góry troszkę.
No jakiś taki deszcz. Park Saski, później pójdziemy na Starówkę. Pewnie wypijemy jakiegoś aperolka na Starówce albo kawę.
O ile będzie.
Nie no, dlaczego ma nie być? A, bo ostatnio nie było.
Tak jest.
A później, słuchajcie, pójdziemy na fontanny. Chodź sobie tędy przejdziemy. Pójdziemy na fontanny, a na koniec zahaczymy o bulwary wiślane i stamtąd powrót do domu. Jesteśmy w Ogrodzie Saskim, słuchajcie. Oczywiście, że musieliśmy tutaj <laughs> przyjść, bo ja nie daruję. Mam wrażenie, że za każdym razem, jak jesteśmy w centrum, jak mamy tak więcej czasu, to ja muszę przyjść do Ogrodu Saskiego.
Tak.
Tak, ale ty powiedz, że polubiłeś. Nie robić.
Mi to bez różnicy.
Myślałam, jak ci smakowało? Słuchajcie, w ogóle oczywiście, że musi być wstęp, zanim odpowiesz.
Ale przystaniemy, usiądziemy sobie na ławeczce.
Ale ona jest cała brudna.
To nie przysiądziemy, idziemy dalej.
Ja tylko taki krótki wstęp i moja dygresja, że słuchajcie, mój chłopak zawsze chciał spróbować ostryg, a przede wszystkim interesowały go małże Świętego Jakuba, bo zawsze w każdym MasterChefie, Hell's Kitchen i innych takich były.
Nie, Hell's Kitchen.
I mieliśmy próbę na Seszelach i okazało się, że ich w ogóle nie było, a później zamówił <laughs> w Rimini.
Bo generalnie małże Świętego Jakuba to są eskalopki. Ja zamówiłem skalops i dostałem schabowego.
W sensie scallops. <laughs>
<laughs> Więc no nie byłem content, jak to mówią.
No więc nadal nie spróbował wtedy tych małży świętego Jakuba.
Czy to ręka boli tak? Czekaj.
No co ty nie powiesz? To nie jest takie, wiesz, proste.
Znaczy, bo to za to się płaci tym youtuberom wszystkim.
To w drugą złap. Czekaj, no weź od góry trochę. O.
Uwaga, rower.
No i dobra, i to właśnie cała moja dygresja była. No więc akurat w Der Elefancie owoce morza są spoko, w sensie zawsze jest duży wybór. No i generalnie dużo osób poleca Der Elefanta właśnie jeśli się szuka takiej miejscówki. Stąd nasz wybór, bo właśnie tak jak mówiliśmy już wam, że mój chłopak chciał spróbować ostryg. No i zobaczyliśmy od razu, że są te małże <laughs> świętego Jakuba dostępne, więc próbowaliśmy. Opowiadaj, jak twoje wrażenia.
Tak? Nie. Jak moje wrażenia. Tak, także ostrygi jest to ciekawe danie. Myślę, że jednorazowe w moim przypadku. Nie było to ani tak jak słyszałem, że obrzydliwe, że obleśne, że jak glut czy coś. Nie, no było to ciekawe, interesujące, ale nie aż tak smaczne, żeby płacić taką kwotę według mnie. Więc tak, spróbowałem, odhaczone. Podziękuję.
A małże świętego Jakuba?
A małże Świętego Jakuba <clears throat> zdziwiło mnie to, że się najadłem, bo myślałem, że sobie to zjemy, a potem trzeba będzie poszukać coś do jedzenia.
Burgera albo żeberek.
Tak, nie no, najadłem się, nie były gumowate, były tak bardzo delikatne.
Bardzo delikatne ogólnie.
No smakowało mi jak ryba po prostu. Jak ryba, czasem to taki krewetkowa, coś między krewetką a rybą.
Tylko to mięso było takie mięciutkie i takie delikatne, że trochę mniej suche od ryby. Fajne, no.
No i jeżeli chodzi o ostrygi, to jeszcze najlepsza część ostryg to był pumpernikel jako zagryzka. A tutaj też bardzo fajna była bułka i sosy. Nie, ale nie, no to też kolejne ciekawe, zaliczone, dużo lepsze niż ostrygi, ale
Czyli standardowo moja ośmiornica była najlepsza.
tak, ośmiornica była bardzo dobra, grillowana.
Dobra, nie była gumowana, najbardziej mi w smaku przypomina <laughs> kurczaka, dlatego
Jakbyście nie rozumieli, co Magda mówi, to na końcu dostaliśmy po wiśniówce, więc...
dostaliśmy, słuchajcie, kieliszeczek wiśniówki.
Który...
No,
Ja myślę, że te w Żabce są mocniejsze, ale Magdę trzepło.
nie wiem, no ja czuję, że mnie trzepło, bo mi, słuchajcie, było tak zimno, mi jest nadal zimno. Jest niby 18 stopni, ale przez to, że jest tak silny wiatr, to się wydaje, że jest 8 i ja po prostu idziemy teraz na kawę albo na grzane wino.
I to jest zimno.
Wybór należy do ciebie, masz jeszcze chwilę, żeby się zastanowić.
Kawa.
A my przejdziemy sobie, słuchajcie, przez Park Saski i oczywiście, że zabiorę was na ten spacer ze mną. Zapraszam. Ciebie też.
No, albo to się przewincie sobie tam.
A następnym razem, słuchajcie, mamy plan pójść na tamten taras widokowy. Mam nadzieję, że trafimy na dobrą widoczność. Teraz zapraszamy Państwa na fontanny, a później nad Wisłę i kończymy tę wycieczkę. Ciekawe, ile dzisiaj kroków zrobimy.
To masz licznik Geigera.
Zobaczcie, jak ładnie tak w tyłku. Trochę, ej, tak w aparacie było prześwietlone, że wyglądał jak koloseum przez chwilę. Serio. A to tylko nasz barbakan.
Tylko?
Znaczy, przepraszam, aż, ale w sensie nie koloseum.
Barabaka.
Ale pięknie jest tak, ta trawa jest taka zielona. W ogóle uwielbiam połączenie takiego niebieskiego nieba, czerwonej cegły i trawy. Pięknie to wygląda. Nie sądzisz? No, dawaj coś głupiego, bo dawno nic nie powiedziałeś.
Tak.
No, dawaj, dawaj.
Nie mam pomysłów.
Nie wierzę.
Ja nie zawsze mam taki flow.
A tam, słuchajcie, nie widać, bo pod światło mamy most Gdański. Jak dla mnie najpiękniejszy most w Warszawie. Tam od jakiegoś czasu, w sumie od kilku lat, jest taki granatowy napis Miło Cię widzieć i on jest taki ciemnozielony, ten most. Tam jeżdżą tramwaje, na górze samochody. Uwielbiam go i dla mnie jest najpiękniejszy. Proszę bardzo, tutaj mamy Wisłę. Tak, ale wysoki poziom wody jest. Chociaż w sumie tutaj krzaki są, to nie wiem. O! I proszę bardzo, tam mamy stadion.
I najładniejszy most, według mnie.
Który? Łazienkowski czy ten dalej?
Nie no, ten Siekierkowski.
A ten za Łazienkowskim, no właśnie Siekierkowski. Czyli ten wiszący z białymi tymi. Siekierkowski jest najładniejszy według mojego chłopaka. Dla mnie on ładnie wygląda w nocy. O, musimy się w ogóle na przejażdżkę rowerową wybrać przez Siekierkowski. Bo to w sumie fajna okolica. No, także my sobie spacerujemy po bulwarkach. Pamiętam, jak tutaj nic nie było, a teraz jest, tak, po browarkach, a teraz jest tyle knajp.
Po browarkach?
No. I tutaj zaczynamy ciąg knajpek. Akurat chyba, tak, wpadamy w ciąg knajpek, przed nami Green Cafe Nero, a dalej, ja nie pamiętam, one są chyba jakieś tematyczne, tak?
Wpadamy w ciąg?
Jakieś takie, że państwa? Coś takiego, pamiętasz? Kiedyś sprawdzaliśmy.
Nie państwa, tylko jakieś takie coś. Nie pamiętam.
A, no spoko.
Ja tu nie byłem lata już.
Tak, lata.
No przed pandemią to już lata.
No jeśli w tamtym roku to lata, to tak, lata to nie byłeś.
Byłem tutaj?
Lato temu byłeś tutaj, tak.
No to jest...
A tutaj na którejś z tych ławek, a <laughs> chciałam powiedzieć, wybaczcie, nie pamiętamy, ale niektórzy pamiętają.
No tej.
Mamy pierwsze z naszych wspólnych zdjęć. I ty to wtedy na fejsa wrzuciłeś, pamiętam.
Tak. Pamiętam.
Też pamiętam. No, a my sobie idziemy dalej, od mostu do mostu. Taki weekend, słuchajcie.
Od prawego lewego.
No.
Słuchajcie, wróciliśmy do domu. Dzieciaki były mega grzeczne, jestem bardzo zadowolona. Co prawda, wiecie, my przed każdym dłuższym, powiedzmy, wyjściem zabezpieczamy mieszkanie, chowamy kable i to nie jest tak, że one nic nie niszczą, bo kiedyś dostałam komentarz, że fajnie wam, że możecie wyjść i zwierzaki nic nie niszczą. Słuchajcie, z ręką na sercu, Bułka zniszczyła dużo więcej rzeczy niż Mariusz. Ja też wam, wiecie, no nie pokazuję takich rzeczy, bo jakoś, no nie wiem, nigdy się nie składa, ale na przykład każde z nowych krzeseł jest obgryzione przez Bułkę z każdej strony.
Tutaj, zbliżenie. Zbliżenie.
A, właśnie, fotel, poczekaj, nie wiem, czy dam radę tak zbliżenie zrobić. Nie wiem, czy widzicie, jak jest obgryzione.
Kochana kicia.
Chyba nawet widać. I ona to obgryzła podczas jednej naszej nieobecności, więc wiecie, sorry, teraz wam oddalę Pascala. No i jest właśnie zasłonięte dlatego. Więc to nie jest tak, że zwierzaki nam nic nie niszczą. My też po prostu staramy się zabezpieczać mieszkanie przed naszym wyjściem. Na przykład szafka pod RTV jest zawsze dosuwana do niej ława, bo Bułka wszystko wyciąga, otwiera szafki, wszystko wyciąga i podaje to Mariuszowi. Więc wiecie, my zawsze jak wracamy do domu, mój chłopak zawsze ma stresa, a ja mówię, że to jest taka, takie, wiecie, taka podjarka, że co tym razem zastaniemy? No ale właśnie chciałam je pochwalić, bo nie było nas chyba 3 albo nawet już 4 godziny łącznie z dojazdem do domu. I totalnie nic. Słuchajcie, Mariusz się nawet ani razu nie załatwił w domu, gdzie my obstawialiśmy to, wiecie, no jako pewne, no mimo wszystko on jest nadal młodym psem i ciągle się uczy, ale totalnie nic nie znaleźliśmy. Jestem zachwycona, ale i zaskoczona, także dzieci były bardzo grzeczne, starzy na wychodnym, bardzo fajnie.
No, ja już znalazłem.
Co znalazłeś? O kurde.
Tak myślałem.
Nie wiem, czy kojarzycie moją...
Pochwaliliśmy. Ciekawe, czy tym będzie robił.
Nie wiem, czy kojarzycie moją opaskę. No perłami żywymi opaskę właśnie taką z perełkami z AliExpress.
Także nieważne, proszę przewinąć i...
I skasować nagranie. Ale będzie piękna kupa.
Ja tak myślałem, żeby to schować, bo...
Ale to oczywiście Bułka musiała mu to podać.
Ale myślałem, nie, no przecież nie będzie tego jadł.
No nie, może nie zjadł. Także no, nieaktualne. <laughs> No ale i tak jakby zniszczenia są małe, no sorry, przykro mi akurat, bo zaczęła mi się podobać ta opaska, więc już jej nie mam. Także tak, słuchajcie, to był bardzo fajny dzień. Teraz mamy jeszcze w sumie kawałek dnia i musimy się słuchać.
Zostaw to.
Chyba perła spadła. Musimy się spakować, bo jutro z samego rana wyjeżdżamy na moją urodzinową, znaczy na urodzinową niespodziankę zorganizowaną przeze mnie dla mojego chłopaka. Także mam nadzieję, że spędzimy fajnie ten czas, ale mam nadzieję też, że dzisiejszy taki vlog przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, czy w ogóle lubicie, jak pokazuję Wam Warszawę, gdzieś spacerujemy, takie przebitki, bo ja bardzo lubię oglądać takie filmy, nawet jak oglądam kogoś z Warszawy, to lubię patrzeć, jak pokazuje to miasto. O innych polskich nie wspomnę, bo też bardzo lubię. W ogóle ja lubię, jeśli oglądam vlogi osób, które lubię, to oglądam u nich wszystko, ale jakby dajcie mi znać, czy podobają Wam się takie wstawki. I coś jeszcze chciałam Was zapytać, ale już mi wypadło z głowy przez tą opaskę. Później do Was wrócę i na pewno, słuchajcie, pokażę Wam tutorial, to brzmi bardzo skomplikowanie, tutorial krojenia arbuza w kostkę, bo dostałam o to kilka pytań, pokazywałam Wam to i na Instagramie, i wiecie, tutaj na YouTubie jako formę przekąski. Ja nauczyłam się tak kroić arbuza parę ładnych lat temu i śmiechem, żartem, ale od kiedy go tak kroję, to nawet jak byliśmy na żaglach, to musiałam go tak kroić, bo moim zdaniem to jest o wiele bardziej poręczne niż, wiecie, jedzenie z tych trójkątów i po prostu sok cieknie po rękach, po koszulce i tak dalej. Także pokażę Wam ten skomplikowany tutorial, jak kroić arbuza w kostkę. Dobra, a teraz musimy z Mariuszem porozmawiać. Słuchajcie, przed nami prosty, szybki i prymitywny tutorial, jak pokroić arbuza w kostkę. Zapraszam. Dobra, kochani, z tyłu to nie szum morza, tylko praca zmywarki. Kończę już dzisiejszego vloga takim pięknym, zaspanym kotkiem. My jeszcze się musimy trochę dopakować. Także już nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadł Wam do gustu. Żegnam się z Wami na dzisiaj. No i co? Jutro na pewno będę nagrywać vloga wyjazdowego, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!